Myślałem, że mnie kocha, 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 kocha.
Amor vincit omnia, amor vincit omnia. Pierdolę takie życie, wszystko się powtarza, każdy chce być kochany, na problemy nie zważa. Chociaż kiedy upadek przykrości przysparza, rozważa wciąż nowe pomysły, cwaniak na rewirze chciałby, żeby dobre chwile przyszły, a w moim życiu wciąż nowe komplikacje, sercowe sytuacje, niewesołe atrakcje, twardo na nogach, ale ciężkie serce, dawkowano okrucieństwo w miłosnej męce.
Myślałem, że mnie kocha, kocha.
Cóż trzeba więcej, już mi nic nie zostało. Wszystkiego było dużo i wszystkiego było mało. Tak, wszystkiego było mało. Czy ktoś zrozumie Pawlaka przekazanie? Tu chodzi o myśli i uczuć wyrażanie. Amor vincit omnia, ma osoba skromna, a uczuciowo w sercu dozgodna. Znowu jestem sam, zastawiony w czterech ścianach, w betonowym więzieniu, w sercowych ranach. Rozum kontra serce, cierpienie z radością przez stratę osoby raniącą swą miłością. Tak bardzo pragnę skończyć z tą rzeczywistością, chociaż walka z naiwnością. Nie poddam się, wspomnieniem u ludzi nie pozostanę. Nazwiskiem na grobowcu, przed nią zapomniane. Po upadku wstanę, otrząsnę się i z wizjonerami do Boruty przystąpię. Czy ktoś jest w stanie zrozumieć me intencje? Jej miłosna trapa jak czarno-białe zdjęcie. Miłosna trapa. Czy ktoś zrozumie Pawlaka przekazanie? Tu chodzi o myśli i uczuć wyrażanie. Amor vincit omnia, ma osoba skromna, a uczuciowo w sercu dozgodna. W końcu finał krótkiej wypowiedzi, rany na mym sercu widnieją jeszcze tylko szramy. Tak zakręcić się to jest nie do pomyślenia. Marzenia, a teraz tylko są wspomnienia. Zero wdzięczności, zero jakichkolwiek uczuć. Amor vincit omnia, stary, weź mi nawet nie mów. Gówno prawda wszystko, nie ma już miłości. Umrę śmiejąc się losami bez litości. Wierzę, że mnie słuchasz i zrozumiesz wszystko. Nazwałbym cię dziwką, lecz ja wybaczam szybko. Byłaś dla mnie wszystkim, co najlepsze miałem. Miłość jest ślepa, w końcu to zrozumiałem. Musiałaś wszystko zjebać, tak ci było źle? Powiedz, czy jesteś teraz szczera wobec siebie. Przykro mi bardzo, że się tak skończyło. Mogło być nam fajnie i mogło być nam miło. Żałuj tylko chwili, gdy nie zobaczysz mnie. Żegnaj, misiaczku, już wybrałaś swoją drogę. Żegnaj, misiaczku, już wybrałaś swoją drogę.
Porządku wszystko?
No nie wiem, kurwa,
Dobra, chodź. W porządku.
Nawijam się.